To wy jesteście tą zieloną armią, która, mam nadzieję, sprawi, że następne pokolenia będą już funkcjonować na naprawdę czystej, zeroemisyjnej planecie.
Dniu Ziemi możemy się spotkać w Kątach Wrocławskich i możemy mówić po raz kolejny w Szkole Podstawowej numer dwa o tak bardzo ważnej sprawie, jaką jest ochrona środowiska, jaką jest ochrona klimatu, jaką jest dbanie o zieleń, segregacja śmieci, oszczędzanie wody. W ubiegłym roku zorganizowaliśmy pierwszą edycję Zielonych Kątów przy współpracy z partnerami biznesowymi, między innymi tutaj z firmą Nestle. Posadziliśmy sto dwadzieścia drzewek. Rozpoczniemy w tym roku kolejną edycję Zielonych Kątów. Będziemy znów sadzili drzewa i będziemy tym samym przyczyniali się do poprawy tego naszego otoczenia, do poprawy środowiska naturalnego.
To jest akcja ogólnopolska pod patronatem pana premiera Mateusza Morawieckiego, ale to jest akcja, która jest organizowana przez Ruch dla Polski pana ministra Adama Andruszkiewicza. I to jest akcja, która zebrała no, spektakularną, wydaje się, liczbę ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy uczestników, dwa i pół tysiąca koordynatorów z całej Polski, sto osiemdziesiąt miejscowości na samym Dolnym Śląsku. No to jest duży sukces i to pokazuje, że my nie musimy się aż tak bardzo obawiać o naszą przyszłość, jeżeli chodzi o właśnie ekologię, bo młodzież bardzo chce w tym brać udział.
Kąty Wrocławskie jako zielona gmina, już nie tylko i wyłącznie w takiej warstwie retorycznej, ale również w praktyce, czego dowodem jest chociażby ten dąb posadzony w pierwszej edycji Zielonych Kątów, nazwaliśmy go Kątek, przyjął się, pięknie będzie rósł na pewno przez najbliższe lata. Światowy Dzień Ziemi, który dzisiaj obchodzimy, to jest świetna okazja, aby utrwalić wszystkie te najważniejsze sprawy związane z ochroną środowiska, z oszczędzaniem wody, z czystym powietrzem, z segregacją śmieci i tym wszystkim, to, co będzie powodowało, że ta nasza planeta będzie przyjazna nam, ludziom do życia, będziemy oddychali czystym powietrzem, będziemy pili czystą wodę i będziemy w ogóle mieli tę wodę. Także to są wszystko tak bardzo ważne zagadnienia i cieszę się bardzo, że to się odbywa właśnie w szkole, tutaj, gdzie dzieci nie tylko się uczą, ale również tę świadomość ekologiczną utrwalają.